No i startuję. <laughs> I cyk. W sumie nic ciekawego, ależ to auto wygląda zadziornie. Oto Cupra Formentor w najmocniejszej, mającej trzysta trzydzieści trzy konie mechanicznych odmianie. Ależ to auto wygląda zadziornie. Ale nie o tym. Pokażę Wam, jak ta moc wygląda pod maską. Cyk, cyk, cyk i cyk. W sumie nic ciekawego. dwa litry, cztery cylindry, turbo. Efekt to trzysta trzydzieści trzy konie. Co ciekawe, nie ma tutaj pneumatyki, ale jest za to wygłuszenie. Bach! Kluczyk do tego auta wygląda dokładnie tak samo jak kluczyk do innych Volkswagenów, czy też kluczyk do Skody. Inne jest tylko to logo tutaj. Z doświadczenia dodam, że ten kluczyk lubi się rysować, więc warto kupić jakiś pokrowiec, czy tam etui. Sprint do setki według producenta cztery i osiem dziesiątych sekundy. Tak, zgadza się, mam ze sobą urządzenie pomiarowe Dragi i za chwilę to zweryfikuję. I cyk, urządzenie zamontowane. Czas ruszyć przed siebie. Okej, wszystko gotowe. Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu uruchomić ten najmocniejszy tryb Cupra, wyłączyć kontrolę trakcji, lewa stopa na hamulcu, prawa wciska pedał przyspieszenia w podłogę, no i startuję. <laughs> Była procedura startu i już sto kilometrów na prędkościomierzu. O, nieźle, robi to wrażenie. Hamowanie i sprawdzanie. Według urządzenia pomiarowego Dragi sprint do setki cztery osiemdziesiąt pięć, a więc wynik niemal identyczny jak ten, który można znaleźć w katalogu. Nieźle. I rzeczywiście robi to wrażenie. Okej, skoro wiemy już, jak szybko to auto przyspiesza, to teraz pora na test elastyczności. Trzy próby, od sześćdziesięciu do stu dwudziestu, od osiemdziesięciu do stu dwudziestu, no i od stu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Długo zastanawiałem się nad tym, czy próby wykonywać z uruchomionym trybem sportowym, czy może z tym najostrzejszym Cupra. No ale po coś jest ten najostrzejszy, więc jeśli mamy sprawdzać, jak szybko auto przyspiesza, no to chyba najlepiej wybrać ten tryb Cupra, czyli ten, kiedy obroty są bardzo wysokie, auto ryczy, no i chce po prostu pędzić przed siebie. W sensie, gdy uruchomiony jest tryb sportowy czy też drogowy, to auto również <laughs> bardzo chętnie chce pędzić do przodu. Okej, nie przedłużając, rozpędzam się do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jest sześćdziesiąt, obroty bardzo wysokie i pedał w podłogę. Uohoho! I już sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. O to właśnie tutaj chodzi. Okej, próba numer dwa, od osiemdziesięciu do stu dwudziestu. cztery tysiące obrotów, trzeci bieg, pedał w podłogę. Będzie na trójce sto dwadzieścia? <laughs> No nieźle, fajnie. Dopiero czwóreczka przy prędkości powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę została zapięta. No fajnie. Ale to w końcu ten najostrzejszy tryb Cupra. Okej, pora na ostatnią próbę od stu do stu dwudziestu. Dalej uruchomiony tryb Cupra, trzy i pół tysiąca obrotów, pedał przyspieszenia w podłogę. Ale szryk! No i już dużo ponad sto dwadzieścia. Chwila, moment. I już. Osiągamy prędkość, z jaką maksymalnie można poruszać się po drodze ekspresowej.
Fajny wóz. W sensie fajnie przyspiesza. O, niech tak będzie. Okej, ale nie ma co się oszukiwać, przecież nie samymi przyspieszeniami człowiek żyje. Jeśli ktoś kupuje takie auto, no to zapewne też po to, by jeździć nim na co dzień, by wozić dzieciaki do przedszkola, czy też czasem pojechać na jakiś dłuższy weekend albo wakacje. Jesteście ciekawi, jak dużo paliwa potrzebuje Cupra Formentor o mocy trzystu trzydziestu trzech koni, by przejechać sto kilometrów w różnych warunkach? Oczywiście to sprawdziłem. Było Miacho, była droga ekspresowa, no i była też droga wojewódzka. Wyzerowałem wskazania komputera i ruszyłem przed siebie. Na początek droga wojewódzka sześćset trzydzieści jeden. Słonecznie, ciepło, w sumie przyjemnie. Po przejechaniu piętnastu kilometrów średnie spalanie mniej niż osiem litrów. Czas na miasto. Warszawa. Ruch umiarkowany. Są zarówno gorsze, jak i przyjemniejsze dni dojazdy po Warszawie. Po przejechaniu ponad dwudziestu kilometrów średnie zużycie paliwa w ruchu miejskim to siedem i jedna dziesiąta litra. Teraz droga ekspresowa. Prędkość maksymalna? Maks sto dwadzieścia. Po przejechaniu ponad trzydziestu kilometrów średnie spalanie nieco ponad osiem litrów. Ależ fajnie wyglądają te cztery trąbki. To Akrapowicz, nic tutaj nie jest udawane. A jak gruby jest lakier? Jak widzicie, mam już w rękach swój miernik grubości lakieru. No i za chwilę sprawdzę, jak to wygląda w tej Cuprze. W sensie, jak to wygląda, jeśli chodzi o grubość lakieru. Okej, miernik gotowy. Teraz jest gotowy i mogę sprawdzić, jak gruby jest tutaj lakier. Maska osiemdziesiąt, stal ocynkowana. W tym miejscu osiemdziesiąt, stal ocynkowana. Drzwi kierowcy stówka, stal, ocynk. Drzwi z tyłu sto dziesięć, stal ocynkowana. W tym miejscu dziewięćdziesiąt, stal dalej ocynkowana. Czas na klapę bagażnika. I cyk, sto dziesięć, stal ocynkowana. Został mi jeszcze dach. sto dwadzieścia, również jest tutaj ocynk. Sprawdzę jeszcze, jak to wygląda od środka. Cyk, cyk i cyk. osiemdziesiąt, stal ocynkowana. W tym miejscu sześćdziesiąt i stal ocynkowana. Widać? Widać. Standardowo zajrzę jeszcze pod spód. Mam tutaj nawet taką latareczkę, ale sporo tutaj plastiku. Jedyny element, do którego mogę przyłożyć swój miernik, to wyceluję? Wycelowałem. To ten element. Co pokazuje? Nic nie pokazuje. Jeszcze raz. pięćset osiemdziesiąt. Nie ma tutaj ocynku, stal jest bardzo grubo polakierowana. Ok, skoro wiemy, jak wygląda elastyczność, to teraz pora sprawdzić, jak w kabinie jest cicho, czy też jak w kabinie jest głośno, gdy pędzimy drogą ekspresową. Trzy próby. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, sto kilometrów na godzinę, no i sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ja już przez chwilę teraz nie będę się odzywał.
Okej, czas na krótkie podsumowanie. Ostatnio mój kolega po przejażdżce tym autem powiedział, to taki mój mały dream car i coś w tym jest. Do zobaczenia.